Paragraf pierwszy. Ustęp pierwszy. Rada Gminy wyraża zgodę na odstąpienie od obowiązku przetargowego trybu zawarcia umowy najmu i zawarcie tej umowy pomiędzy tymi samymi stronami po umowie zawartej na czas oznaczony do 3 lat umowy najmu dotyczącej części tej samej nieruchomości, to jest działki nr 689/1 w obrębie geodezyjnym 19 Syry, tu osada to jest błąd, na okres do 3 lat. Ustęp drugi. Własność nieruchomości działki nr 689/1 uregulowana jest w księdze wieczystej LU1A łamane na 00053 514 łamane na 2 prowadzonej przez Sąd Rejonowy w Lubartowie, czwarty Wydział Ksiąg Wieczystych. Ustęp drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Kamionka. Ustęp trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję bardzo. Zarządzam głosowanie nad wyżej wymienioną uchwałą. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, iż uchwała została przyjęta 14 głosami za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Dziękuję Państwu za przyjęcie tej uchwały.